Życie każdego z nas jest drogą, na której spotykamy wiele trudów. Musimy więc wzajemnie się wspierać i podtrzymywać płomień nadziei, aby każdy wokół nas szedł przez świat z radością i otwartym sercem. Dlatego ruszam na spotkanie z tymi, którzy są świadkami nadziei wśród nas. Bo jak powiedział papież Franciszek, nadzieja jest tym większa, im bardziej o niej świadczymy. Przed wami pielgrzymi nadziei. Ubóstwo ma różne twarze. W każdej z nich możemy spotkać Jezusa, który jest obecny w swoich najmniejszych braciach. Za tymi słowami papieża Franciszka podąża wspólnota Sant'Egidio, którą dzisiaj odwiedzimy w Rzymie. Ciao, buongiorno! Massimiliano?
Buongiorno, dzień dobry.
Mi dispiace, non parlo italiano. Możemy po polsku możemy?
Nie szkodzi, po polsku, po polsku.
<laughs> Miło poznać. To jest wasza siedziba?
Sì, zapraszam.
Bardzo dziękuję. Buongiorno.
To jest Sant'Egidio. Tu jest piękny ogrodek.
Ogrodek, a nawet ogródek.
Ogródek.
<laughs> Popracujemy nad polskim, nie martw się.
Ogród. Ogród.
Działają na całym świecie, ale swój początek mieli właśnie tu, w Rzymie. Jesteśmy we wspólnocie Sant'Egidio, która niesie nadzieję na peryferię. Główną misją Sant'Egidio jest po prostu wyjście na peryferia. Kto jest na peryferiach dzisiaj?
Możemy powiedzieć, że w naszym świecie wszyscy chcemy być w środku, w centrum uwagi. I szczególnie ego, czyli ja, jestem w środku. Natomiast, żeby szukać prawdy życia, sensu życia, trzeba wychodzić na zewnątrz i spotkać się z drugim człowiekiem. Tam jest peryferia. Ale oczywiście są miejsca i każde miasto ma swoje peryferie. Są miejsca, gdzie ludzie są bardziej marginalizowani, są ubodzy, potrzebują wsparcia i pomocy. Questo è Sant'Egidio.
To jest Sant'Egidio?
Ten.
Święty Idzi.
Święty Idzi chroni jelen i on ma ręka sam.
Przeszytą strzałą.
I z tego powodu Święty Idzi jest nazwany patronem słabych.
I ubogich.
Wrócił Święty Idzi 7 Wieków później.
Wrócił teraz? To prawda. Ubodzy są w różnych kryzysach. Tych, kiedy lądują na ulicy i w takich kryzysach, kiedy są zmuszeni, żeby uciekać z własnych domów i krajów.
Ubóstwo ma wiele twarzy. Nie istnieje kategoria ubóstwa. Istnieją ludzie, którzy potrzebują pomocy i są ubodzy. I potrzebują, że ktoś zbliżył i mówił: ej, ja jestem przyjacielem.
Jestem z tobą.
Jestem z tobą, tak. Sì, Timothy Schmalz.
To jest rzeźba bezdomnego Jezusa.
Ale jest rzeźba szczególna, bo tu jest miejsce, gdzie można siedzieć i trochę być z Jezusem, żeby On nie był sam.
Dlaczego? I być z Jezusem.
Często ludzi,
Rzadko która rzeźba ma miejsce na kogoś, kto ją ogląda, prawda?
tak, często ludzi tutaj, turyści chodzą, są z telefonem, siedzą <laughs> tutaj i robią to.
I przez przypadek spotykają Jezusa.
Na pewno.
To co, do stołówki?
Do stołówki.
Gdzie jest źródło wrażliwości, na której opiera się Sant'Egidio?
Każdy z nas potrzebuje drugiego człowieka, potrzebuje wsparcia. Nikt z nas nie jest samowystarczalny. Każdy z nas jest słaby i kruchy. Kiedy oferujemy pomoc, oferujemy rękę, ale również oferujemy, co jest najważniejsze i najpiękniejsze w siebie. Czyli jesteśmy prawdziwi ludzcy i możemy w tym sposób pokazać, co mamy w sercu. Cinema oggi, eh?
<laughs> The password.
Power Cinema.
What's the password?
Peace.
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 <laughs> Buongiorno.
A Torino fai tu gli onori di casa.
Ale miłe powitanie. <laughs> Buongiorno. Ciao.
Ciao.
Io sono Francesco.
Sera.
Io Gianluca, piacere.
Miło poznać. Io sono Francesco.
Salvatore.
Miło poznać? Jak powiedzieć?
Piacere di conoscerti.
Piacere?
Piacere.
Piacere?
Piacere.
Di?
Conoscerti.
Pleasure to meet you.
It's very nice to meet you guys. <laughs>
Wrażliwość we wspólnocie rodzi się od utożsamiać się w życiu innych. Nie traktować innych jako obiekty, lecz jako ludzi, którzy mają coś do powiedzenia, które są ciekawe. Mimo że siedzą na ulicy, potrzebują buty, potrzebują jedzenia, ale mogą robić coś i mogą powiedzieć coś ciekawego. Dzięki ubogim wielu młodych ludzi spotkało się z prawdziwą radością i chyba spotkało się również z Bogiem, bo rozmawiając z ubogimi rodzi się pytanie, po co niesprawiedliwość? Dlaczego wojna? I to są pytania, które otworzą się do Boga.
Io ho mangiato accanto a lui.
Si. Razem. Together. Ah, bene. It's beautiful.
2009.
2009 rok. Możemy się dogadać. <laughs> One question. What was the meal with Pope Benedetto? What?
Che cosa avete mangiato quel giorno?
Allora abbiamo mangiato lasagne, polpettone con le patate, la frutta, il dolce e l'antipasto.
Pizza, pasta, lasagna. <laughs> Modlitwa, ubodzy i pokój. To się łączy?
Się łączy, bo od modlitwy rodzi się wrażliwość. Dzięki modlitwie jestem zdolny pokazać innym piękny twarz, być otwarty, pomagać. I pierwsze spotkania chrześcijanina, które słucha Ewangelii, modli się, jest z ubogimi. Oni są pierwszymi przyjaciółmi Jezusa. On utożsamia się w najuboższych. Wojna jest źródłem wszelkiego ubóstwa. Kto cierpi w wojnach? Po pierwsze cierpią ubodzy. Ubodzy nienawidzą wojny, ubodzy kochają pokój. Słuchając ubogich, możemy wyobrazić sobie świat bardziej ludzki, bo świat, który jest dobry dla ubogich, jest dobrym dla wszystkich. Olio?
Do you have more tuna? Oh, olio goes first. And now we have to mix it, right?
Yes, but we need sosy. Potrzebujemy sosy.
Okay.
Sos pomidorowy z tuńczykiem. Atento, uwaga.
Brawo, grazie. <laughs>
Ja też miałem wiele darów od spotkania z ubogimi. Sant'Egidio nie ma formularz, co zrobić. Nie chcemy rozwiązać wszystkich problemów świata, ale chcemy autentycznie żyć według Ewangelii, traktować Ewangelię poważnie jako słowo życia, która zmienia rzeczywistości. Ja myślę, że dzięki ubogim zmieniłem się trochę. To jest stereotyp, Włosi jedzą makaron. <laughs>
To jest prawda, to nie stereotyp.
Tak, potwierdzamy ten stereotyp.
Włosi naprawdę jedzą makaron. <laughs>
Codziennie tutaj przyjmujemy około 500 osób.
Sant'Egido wrażliwy jest też na osoby w kryzysie uchodźczym. Co daje tobie spotkanie z tymi osobami?
Fakt, że każdy z nas jest kruchy, słaby i może wpadać w tej sytuacji. Pamiętam, kiedy 3 lata temu byłem na lotnisku w Fiumicino, gdzie
Przyleciała grupa uchodźców.
przyleciała grupa Afgańczyków. Pamiętamy wielka ucieczka z Kabulu. Spotkałem się z profesorem, mój wiek, miał dwoje dzieci jak my i które w ciągu nocy wszystko zgubiło. I było uchodźcą.
To może być każdy. To możemy być my.
To już każdy. Signora, vuole un panino?
Sì.
Qualcosa da mangiare, prego. Allora, qui c'è la pasta, la frutta e tutto quanto.
Podajesz. Tutto bene.
Sì.
Buon appetito!
Grazie, buon appetito.
Grazie.
Arrivederci.
Arrivederci. Jak to zrobić, żeby dać nadzieję tym osobom, które są w różnych kryzysach? W kryzysie bezdomności, w kryzysie uchodźczym. Jak wy to robicie? Co jest najważniejsze?
Jest kwestia wiary. Wszystko może się zmienić. Co mogą dać chrześcijanie do świata? Przysłowie, które znamy, nadzieja jest matką i tak dalej, wiemy. Nie, nadzieja jest silnikiem, który prowadzi do przyszłości, mobilizuje ludzi. Musimy być ludźmi nadziei. Bez nadziei będziemy tylko powtarzać nasze problemy. Z nadzieją możemy zmienić świat.
Buonasera.
Buonasera! Come sta?
We have a meal for you. Mamy dla ciebie posiłek.
Un pasto. Pasta asciutta calda, frutta e un dolcetto.
Solo il dolce,
Tutto bene.
Tutto bene.
Tutto bene.
Prendi tutto. Poi ti volevo far vedere questa qui, ce l'hai?
No, se me lo dai,
Questa è molto utile perché ci sono gli indirizzi per telefonare, per fare la doccia, dove dormire, dove mangiare.
sì, le preghiere. Certo, certo.
Tieni, prego.
Grazie.
Prego. Buon appetito.
Buon appetito.
Grazie.
<laughs>
Ciao.
Ciao, arrivederci.
Allora andiamo pure di qua adesso.
Ok.
Arrivederci.
Arrivederci.
Andiamo di qua.
Arrivederci.
Nadzieję daje mi sens, że co to robi jest ważne dla innych. Dzięki tej nadziei mogę stać się lepszym człowiekiem.
Dzięki.
Grazie a te.
Grazie. Grazie mille.
If you could see me now, see me now, see me now. I hope you Proud. I hope you would be proud if you could see me.